Gmina Żarów od kilku lat już zabiegała o zrealizowanie remontów na terenie naszej gminy przez służby powiatowe. Szczególnie ostatnia zima spowodowała olbrzymie zniszczenia i wielu mieszkańców dzwoniło, domagało się zrealizowania remontów. Tłumaczyliśmy wówczas, że wymaga to czasu, wymaga zorganizowania przetargu przez starostwo powiatowe, że wspólnie zabiegamy. Dzisiaj jesteśmy już w momencie, który jest finałem tych prac. Dlatego też o szczegółowe powiedzenie, w jakim zakresie prace są realizowane, poproszę członka zarządu powiatu świdnickiego.
W zeszłym tygodniu podpisano umowę na realizację prac. Wczoraj prace się rozpoczęły. Na czym polegają, kto je realizuje?
Powiat świdnicki rzeczywiście realizuje tutaj dwa zadania. Powiem może najpierw historycznie do tyłu. Od roku 2008 do 2010 przebiegała realizacja remontu pomiędzy Śmiałowicami, Gołaszycami a Siedlimowicami. I tutaj przede mną jest wykonywany obecnie remont ostatniego kilometra w ramach tamtego starego remontu. To, co mogę tutaj powiedzieć jakby wewnętrznym finansowaniu tej inwestycji, to to, że w 80% środki przekazało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, ponieważ droga ta została zakwalifikowana do dróg po szkodach popowodziowych. To, co z kolei za moimi plecami, tutaj w tą stronę się znajduje ten remont, to, że 9 lipca, to co pan redaktor powiedział, 9 lipca powiat świdnicki, a dokładnie Służba Drogowa Powiatu Świdnickiego podpisała umowę na remont drogi o długości 3 km 900 metrów pomiędzy właśnie Siedlimowicami już a Mrowinami. Tutaj mamy taką dość ciekawą sytuację, ponieważ ta droga będzie również współfinansowana przez kopalnię w postaci finansowej. Te szczegóły dopinamy, ale powiat już wcześniej zabezpieczył kwotę na całość tego zadania, wobec tego realizuje. To zadanie, jak i jeszcze jeden króciutki remont przy samej Świdnicy, między Świdnicą a Jagodnikiem, to 1 650 000 złotych przekazane wprost z budżetu powiatu świdnickiego.
Jak długo potrwają prace?
Tutaj prace potrwają 10 tygodni, licząc od dnia podpisania umowy, to jest od 9 lipca, czyli mniej więcej mówiąc do połowy września ten remont będzie wykonany. 9 lipca to jest również dobra informacja dla gminy Żarów, dla mieszkańców gminy Żarów z innej strony, ponieważ 9 lipca został ogłoszony przetarg po zabezpieczeniu środków finansowych przez Zarząd Powiatu Świdnickiego na realizację remontu drogi pomiędzy Bożanowem a Żarowem. To jest też bardzo ważna i oczekiwana inwestycja, o którą tutaj włodarze gminy, pan burmistrz osobiście wcześniej prosili.